Witam serdecznie, zapraszam dzisiaj na pyszną pastę z makreli, jajek i marchewki. Dodatkowo jeszcze dorzucę troszeczkę szczypiorku, niewielką ilość ziół. Do obranej makreli dorzucam ugotowaną jedną sporą marchewkę. Makrela również była dosyć duża. Trzy jajka, troszkę tymianku. Jeśli nie macie świeżych ziół, można dać szczyptę ziół suszonych, rozetrzeć w dłoniach, troszkę bazylii i kilka listków rozmarynu. Nie za dużo. Jedną łyżkę oleju jakiejś dobrej jakości, u mnie olej lniany, i jedna łyżeczka taka kopiasta musztardy. Ja lubię dodatek ostrego chili, ale dodaję bardzo niedużą ilość, ponieważ dałam musztardę. Jeśli musztarda jest bardzo ostra, lepiej już chili nie dodawać, a jeśli pastę będą jeść dzieci, lepiej ją pominąć. Można także do tego dodać troszkę suszonego czosnku. Chciałam, żeby ten przepis był jak najszybszy i najłatwiejszy do przygotowania. Niedużą szczyptę, ale jeszcze lepiej byłoby dodać czosnek podsmażony razem z cebulką, jeśli na przykład nie macie szczypiorku. Ja ten akcent cebulowy zastąpię właśnie drobniutkim szczypiorkiem. Połowę porcji szczypiorku dodaję do pozostałych składników. Jeszcze tylko szczypta soli. Makrela jest dosyć słona, dlatego soli dużo nie dajemy. Lepiej ostrożnie, zawsze zdążymy dosolić. Do takiej pasty zbędne jest masełko. Świetna pasta dla najmłodszych, dla każdego. Dziękuję pięknie za uwagę i zapraszam na kolejne przepisy. Bardzo pyszna.